Nazywam się Dariusz Michalak. Trzy i pół roku temu podjąłem decyzję, żeby podjąć pracę w gdańskich autobusach i tramwajach. Namówił mnie do tej decyzji mój kolega. No, po odbyciu kursu dokładnie trzy lata temu rozpocząłem pracę. Rozpoczynając miałem pięćdziesiąt siedem lat. Uważam, że to była dobra decyzja, ponieważ jest przede wszystkim pracą pewną, która po moich wcześniejszych doświadczeniach, gdzie prowadziłem własną działalność gospodarczą i byłem na umowach menedżerskich, po prostu pierwszy raz doświadczyłem coś takiego jak pełne oskładkowanie, urlopy płatne, wczasy pod gruszą. Także ten cały system socjalny niewątpliwie jest dużym, dużym atutem tej pracy. No a potem jeszcze jakieś takie dziecięce spełnienie podróżowania dużym wozem. Niewątpliwie jest to, jest to też duża frajda. Dotychczasowe doświadczenie spowodowało jeszcze to, że był to ruch praktycznie opatrznościowy, ponieważ ja pracowałem ostatnie czas, ostatnimi czasy w gastronomii jako szef kuchni i wyprzedzając niejako ten czas, przychodząc tutaj do GAiT-u, wyprzedziłem po prostu decyzje, które były powodowane pandemią, gdzie pozamykała się masa, między innymi moja firma pozamykała, która była siecią, pozamykała masę restauracji i po prostu zostałbym, no kolokwialnie mówiąc, na lodzie. Także dla mnie to była niewątpliwie decyzja opatrznościowa. Mam przypisany autobus, mam go ze zmiennikiem, który pracuje na popołudniowej zmianie, ja pracuję na ranną zmianę, przypisany mamy autobus. Jest to o tyle łatwiejsze, że autobus, który możemy się po prostu zaopiekować i utrzymywać go we własnym porządku. No niewątpliwie jest to praca wymagająca, aczkolwiek dająca dużo też przyjemności, jeżeli ktoś po prostu lubi motoryzację, lubi potężne auta. To jest ten jeden z tych, z tych aspektów. Natomiast ten drugi, uważam, że ważniejszy dla tych wszystkich powyżej pięćdziesiąt plus, to niewątpliwie jest to praca stabilna i dająca pewne gwarancje socjalne i przyszłościowo też emerytalne.